Dzień dobry, jest środa szesnastego lutego, więc czas na kolejny film o strategiach handlowych. Dzisiejsza strategia ponownie będzie składała się z trzech wskaźników, jednak część z nich, część z nich są to wskaźniki stworzone przez deweloperów na platformie TradingView. Nie są to domyślnie dostępne wskaźniki, które znajdziecie również na innych popularnych platformach. Dlatego też, e, od razu na początku muszę zaznaczyć, aby nie szukać nawet ich odpowiedników na innych platformach, ponieważ myślę, że będzie to niemożliwe zwyczajnie. Dzisiejsza strategia nie ma żadnej nazwy własnej, więc może od razu przejdźmy do dodania wskaźników na wykres. Więc pierwszy z nich to jest Trend Indicator A myślnik V dwa, czyli wersja druga przez dewelopera Dziwne, co może sugerować, że jest to Polak, natomiast sprawdziłem i lokalizacja jest zaznaczona francuska, więc być może to Polak mieszkający w Francji, bo przynajmniej nazwa wygląda dziwnie znajomo. <laughs> Dobrze, dodajmy go na wykres i teraz tak, pierwsze co musimy zrobić, to zmienić parametry tego, tego wskaźnika. Jak widzicie, ten wskaźnik jest to interpretacja średnich kroczących, dokładnie wykładniczej średniej kroczącej, ponieważ to musimy zmienić na E M A. To jest pierwsza kwestia. Druga, analizowany okres na pięćdziesiąt dwa oraz drugi wskaźnik, czyli to wygładzenie na dziesięć. Kolejnym wskaźnikiem, jaki dodajemy na wykres, to wskaźnik supertrend. Jest to wskaźnik między innymi interpretujący dane A T R, czyli zasięgi cen. I tutaj również musimy zmienić jego ustawienia na dziewięć oraz trzy przecinek trzy przecinek dziewięć. I ostatni wskaźnik, który musimy dodać na wykres, to Q Q E mod stworzonego przez dewelopera o niku Michal zero zero. Dodajemy ten wskaźnik na wykres i ten wskaźnik zostawiamy z ustawieniami domyślnymi. Pełna nazwa tego wskaźnika to Quantitative Qualitative Estimation, a po polsku to ilościowa ocena jakościowa. I ponownie ten wskaźnik jest to z kolei interpretacja R, danych z R S I, A T R oraz wstęg Bollingera. Tak więc pełni on w tej strategii funkcję dodatkowego filtra kierunku trendu. Omawianie przykładów zacznijmy może od wejścia w longa. Czyli pierwszy warunek jest taki, aby cena znajdowała się powyżej wskaźnika trendu. Drugi warunek jest taki, aby wskaźnik trendu zmienił kolor z czerwonego na zielony, co się właśnie dzieje w tym momencie. Kolejny warunek dotyczy wskaźnika supertrend, który musi zmienić barwę na zieloną i pojawić się poniżej poziomu ceny. I ostatnim warunkiem potwierdzającym wejście w longa jest oczywiście ostatni wskaźnik Q Q E mod, który również musi zmienić barwę z tej różowej na niebieską i słupki oczywiście muszą znajdować się powyżej, e, linii zero. W chwili obecnej wszystkie sygnały się zgadzają, więc dla nas ta świeca zielona będzie świecą potwier-, potwierdzającą wejście w pozycję.
Tak więc co następnie robimy, to symulujemy właśnie wejście w longa. Jeśli chodzi o ustawienie poziomów stop loss i take profit, poziom stop loss ustawiamy na dolnej krawędzi wskaźnika trendu. I jeżeli chodzi o take profit, ustalamy stosunek ryzyka do zysku jeden do dwóch. Dobrze, tak więc zobaczmy, co się działo w tym przypadku. Jak widzimy, ten trade był zyskowny, tak więc przejdźmy do kolejnego przykładu. W tym momencie mamy przed sobą przykład na wejście w shorta. Widzimy z lewej strony, że wskaźnik trendu zmienił barwę z zielonej na czerwoną. W tym momencie również otrzymaliśmy potwierdzenie ze wskaźnika supertrend i widzimy na dole, że Q Q E mod również ma kolor różowy, potwierdzający wejście w short. Tak więc ta świeca czerwona była dla nas świecą sygnalizującą potwierdzenie wszystkich spełnionych warunków. Mowa o tej oczywiście świecy. Tak więc ponownie zasymulujmy sobie wejście w pozycję krótką tym razem. Tak więc otwarcie tej świecy jest dla nas wejściem w pozycję i ponownie ustawiamy naszego stop lossa na poziomie górnej granicy wstęgi od wskaźnika trendu. W tym momencie dla nas jest to dziewięćdziesiąt osiem pipsów. Oczywiście ryzyko do zysku dwa do jednego i ponownie sprawdźmy, co działo się w tym przypadku. Jak widzimy, ten przykład również okazał się zyskowny, cena sięgnęła naszego poziomu take profit. Następnie więc przejdźmy do omówienia wyników backtestu oraz omówienia potencjalnych modyfikacji, które zwiększyłyby zyskowność tej strategii. Tak więc początek backtestu miał miejsce w sierpniu dwa tysiące osiemnastego i koniec w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego. Wykonany został na parze euro do dolara na timeframe'ie H jeden. Jeśli chodzi o zyskowność, na sto pozycji czterdzieści osiem pozycji było zyskownych, pięćdziesiąt dwie pozycje były stratne. Zyskowność wyniosła czterdzieści cztery procent. Tak więc można powiedzieć przeciętnie, jeśli chodzi o okres prawie półtora roku. W kwestii poprawek, jakie moglibyśmy nanieść, e, do tej strategii i uwag, jakie miałbym do tej strategii po wykonaniu tego backtestu, to pierwsza z nich, jeśli chodzi o time frame. Analizy dokonywałbym na timeframe'ie przynajmniej H cztery, z tego względu, że na H jeden było zbyt wiele fałszywych sygnałów, których można było uniknąć. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia to zarządzanie ryzykiem. Po osiągnięciu przez cenę jednego R przestawiłbym stop lossa na break even, czyli na poziom wejścia. Dzięki temu unikając tego typu sytuacji w momencie, gdy cena właśnie się konsoliduje, gdy zaczyna się trend boczny i mamy fałszywe sygnały, ponieważ takie mimo wszystko się będą zdarzać. W ten sposób możemy uniknąć wielu stratnych transakcji. I ostatnia kwestia to poziom take profitu i tutaj zamiast kierować się sztywnymi poziomami take profit i stop loss ze względu na stosunek ryzyka do zysku, zamiast tego kierowałbym się sygnałami ze wskaźnika supertrend, który wskazywałby nam zmianę kierunku trendu, czyli z koloru zielonego zmieniałby barwę na czerwoną I zmieniłby położenie nad cenę, co pozwoliłoby nam to, tak jak w tym przypadku widać, osiągnąć stosunek ryzyka do zysku sześć przecinek siedem, pozwalając nam nawet zainkasować trzysta osiemdziesiąt pipsów na jednym tradzie. Tak więc to tyle, jeśli chodzi o tą strategię. Dzięki za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i słyszymy się w następnym filmie. Dzięki i do usłyszenia.